Przestań ignorować sygnały. Twój umysł i ciało mówią tym samym językiem. Czy słuchasz? Weź głęboki oddech. Poczuj, jak przepływa przez ciebie. Budzi twoje płuca, krwiobieg, komórki. Ten prosty akt oddychania uspokaja umysł, obniża tętno i mówi twojemu ciału: jesteś bezpieczny. Teraz pomyśl o tym. Kiedy stres przejmuje kontrolę nad twoimi myślami, twoje ciało reaguje. Twoje mięśnie się napinają, serce bije szybciej, żołądek się zaciska, ale jest w tym coś pięknego. To połączenie działa w obie strony. Jeden uśmiech może poprawić ci humor, spacer na świeżym powietrzu może oczyścić umysł, a skupienie się na oddechu może przemienić chaos w spokój, niczym kubek gorącej herbaty po długim dniu. Umysł i ciało nie są oddzielnymi światami, są jednym. Słuchaj ich, dbaj o nie, bo kiedy one są w harmonii, ty też nią emanujesz, jak melodia Chopina w Łazienkach Królewskich.